Na ringu z rodziną to film z ubiegłego roku, w którym za scenariusz i reżyserię odpowiada Stephen Merchant. Tak, dokładnie ten Stephen Merchant. A na ekranie możemy w tym filmie zobaczyć Florence Pugh, Lenę Headey, Nicka Frosta, Jacka Lowdena, Dwayna Johnsona i Vince'a Vaughna. Film przedstawia fabularyzowaną historię rodziny wrestlerów z Norwich, których marzeniem jest, by któreś z ich dzieci dostało się do W W E. Gdy przed Sarają, graną przez Florence Pugh, pojawia się właśnie taka szansa, okazuje się, że będzie to trudna i wymagająca wyrzeczeń droga. Jest taka sprawa. Oglądając ten film zrobiłam sobie tylko jedną, jedyną notatkę i było to, ale ten film jest zajebisty, więc będę musiała chyba troszeczkę tutaj improwizować. Po obejrzeniu Na ringu z rodziną przeczytałam sobie pokrótce historię rodziny Bevis, którzy w tym filmie występują pod nazwiskiem Knight, ponieważ to było ich sceniczne, rodzinne nazwisko. I ogólnie praktycznie sto procent tej historii pokrywa się z tym, co zostało pokazane w filmie, co aż zaskakuje. Wiadomo, na pewno niektóre kwestie dialogowe, niektóre sytuacje, część wydarzeń zostały nieco pozmieniane i popodkręcane po to, żeby wpasować się w tradycyjny model trzyaktowego filmu, a także po to, żeby w pewnych momentach podbić efekt dramatyczny i emocjonalny, ale ogólnie to historia wydaje się być w miarę autentyczna i nie odstająca zbytnio od tego, co wydarzyło się w rzeczywistości. Bohaterowie są w tym filmie zdecydowanie najważniejsi, więc film w bardzo dogłębny sposób nam ich pokazuje. Każdy członek rodziny Knightów dostaje swój czas antenowy i mamy mnóstwo czasu, żeby się z nimi zapoznać i głębiej się z nimi zżyć. Rodzice grani przez Nicka Frosta i Lenę Headey występują głównie w pakiecie, ale mają tak niesamowitą i fantastyczną dynamikę i stanowią podstawę do tak niesamowitej ilości sytuacji komicznych, że ciężko byłoby tak naprawdę ich rozdzielić. Przy tak barwnych postaciach jak Knightowie wcale nie dziwię się Stephenowi Merchantowi, że uległ pokusie, żeby właśnie wokół nich zbudować główny trzon komiczny tego filmu, w którym on często bierze udział, ponieważ pojawia się jako jedna z pomniejszych postaci w tym obrazie. Bardzo dobry jest też syn, Zack, grany przez Jacka Lowdena, który zajmuje się głównie szkoleniem młodszej kadry amatorów wrestlingu w mieście Norwich. I jego praca jest bardzo ważna dla całego filmu, ponieważ nie tylko szkoli on potencjalnych nowych zapaśników i domorosłych wrestlerów, ale też tak naprawdę daje zajęcie dzieciakom z Norwich po to, żeby nie bawiły się na ulicach, nie rozbijały latarni, nie podpalały koszy albo żeby nie kręciły się na dzielnicy z jakimiś podejrzanymi typkami, typkami i pomniejszymi dealerami. Naturalnie na pewno nie będzie dla nikogo szokiem, kiedy powiem, że Florence Pugh jest najcudowniejszym elementem tego filmu Ja się zawsze nad nią rozwodzę, jaka jest wspaniała, tak jak to miało miejsce w recenzji filmu Małe Kobietki. Jeśli ktoś przegapił, to serdecznie zapraszam. Może to jest jakieś zboczenie, ale gdy tylko widzę ją na ekranie, to zawsze mam problem, żeby znaleźć coś, co byłoby złego w jej aktorstwie, przekazie, wyrazie, mimice czy tonie głosu. I zawsze odbieram jej postaci jako prawdziwe i autentyczne. I zagrana przez nią Saraya, czy też Paige, właśnie jest taką postacią. Podejrzewam, że Florence Pugh sobie dość mocno pomogła, używając jakichś materiałów źródłowych, jakichś nagrań, żeby lepiej poznać postać, którą ma zagrać i lepiej ją zrozumieć. To, co było dla mnie leciuteńkim mankamentem filmu, to jego drugi akt, który momentami nieco się ciągnął i przystawał. I tak naprawdę nie chcę mówić, że był nudny, bo nie był, ale po emocjonującym i napakowanym dobrociami pierwszym akcie i przy emocjonalnym trzecim akcie, to środek wypada najsłabiej. Miałam takie wrażenie, że Saraya bez otoczenia swojej rodziny nieco traci jako postać i przestaje być aż taka ciekawa, bo właśnie w drugim akcie częściej chciałam uczestniczyć w życiu rodzinnym Knightów, którzy pozostali w Wielkiej Brytanii, niż uczestniczyć z Sarają w jej treningach na Florydzie. Może to jest kwestia tego, że ta środkowa część stanowiła taki lekki miks typowego teen drama, bo koleżanki z Ameryki mnie nie lubią i jestem taka samotna i nie mogę się odnaleźć, czy były tutaj też elementy Next American Top Model i jeśli teraz uścisnę Ci rękę, to niestety nie przechodzisz dalej i żegnamy się, musisz wyprowadzić się z domu modelek. No i było też tam dużo montaży treningowych rodem z Rockiego i typowych elementów filmu sportowego tego typu. Nie mówię oczywiście, że tak nie było i że tutaj mamy w drugim akcie jakieś przekłamania, no ale mimo wszystko sposób, w jaki zostało to zmontowane, sprawia, że drugi akt jest tak naprawdę najmniej ciekawy, chociaż całość oglądało mi się naprawdę rewelacyjnie. Na ringu z rodziną to film budujący i bardzo krzepiący. Naturalnie przedstawia taką typową historię: podążaj za swoimi marzeniami, nie poddawaj się, bo jeśli będziesz wystarczająco czegoś pragnął, to twoje marzenie się spełni. Ale tak jak powiedziałam, film opiera się na oryginalnej, autentycznej historii. Sprawdziłam i faktycznie ta historia miała miejsce, więc nie można tutaj mówić, że doszło do jakiejś manipulacji wydarzeniami, że to tak naprawdę nie miało miejsca i to jest jedno wielkie przekłamanie. Nie. Film ogólnie oglądało mi się naprawdę rewelacyjnie i z czystym sumieniem mogę go polecić każdemu, chociaż podejrzewam, że paru z Was mogłoby nie sięgnąć po film Na ringu z rodziną, wiedząc, że jest o wrestlerach, bo może nie każdego to interesuje. Ale przez ten wydźwięk rodzinny myślę, że warto poświęcić mu czas, bo to jest naprawdę, tak jak powiedziałam, budujący i krzepiący kawałek kina, który, który warto Warto zobaczyć. Także ode mnie ten film dostaje ocenę dziewięć na dziesięć i polecam go wszystkim, obejrzyjcie go, jeśli go nie widzieliście. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie kolejnej recenzji w moim wykonaniu. Jeśli podoba Wam się to, jak opowiadam o filmach, zachęcam do subskrybowania mojego kanału, zostawienia lajków, komentarzy, odwiedzenia moich pozostałych social mediów, żeby być na bieżąco z tym, co dzieje się tutaj na tym kanale. No to co? Do zobaczenia następnym razem.